Pierwszy zabójca naszych kontaktów, bliskości, seksualności. Nieuleczone rany matki i ojca z dzieciństwa, gdzie pragnęliśmy uwagi naszych rodziców, gdzie pragnęliśmy uznania, gdzie pragnęliśmy czułości. I ciągniemy to przez całe dorosłe życie. I potem narzekamy na partnera, partnerkę, że nie chce nam tego dać lub to się nie dzieje. Kochani, jeżeli zauważacie ten schemat, że dzieje się tak, że boli w środku, brzuszek, ramiona, klatka piersiowa zapada się, spytajcie się siebie, gdzie jeszcze nie otuliliście samych siebie, swoje wewnętrzne dziecko i nie daliście sobie sami tak naprawdę już tej czułości. Bo w dorosłym życiu nikt inny za was tego już nie zrobi. Nie czekajcie, aż to się wydarzy. Porozmawiajcie z partnerem o pięciu językach miłości. Zobaczcie, jakie one są. I yy, nauczcie się tego. Nauczcie się dawać sobie tego, co w dzieciństwie dostaliście. Jak trzeba, skorzystajcie z terapeuty. Tak, to ten pierwszy zabójca naszej bliskości. Nazywam to kompleksem Edypa i Elektry, ale też to są rany z dzieciństwa matki i ojca. Także powodzenia, nie odchylajcie od tego głowy, nie uciekajcie przed tym. Im szybciej się do tego ukłonicie, tym szybciej wasza relacja będzie mogła być bliska.